Cześć, jesteśmy już w siedzibie firmy Bosch. Wielki comeback czujki dualnej. Janex mówi sprawdzam. Razem z Marcinem, który jest odpowiedzialny m.in. za detektory ruchu, będziemy dla Was testować te czujki. Marcin, czy mógłbyś nam bliżej opowiedzieć o tym produkcie?
Dokładnie, wróciły do nas czujki ruchu tritech serii Blue Line.
Ale moment, czujki dualne, tritech, to się trochę nie klei.
Tritech, czyli połączenie pasywnej podczerwieni, aktywnej mikrofali i zaawansowanego przetwarzania sygnału. Przykładowo czujka jest w stanie wykrywać powtarzające się źródła zakłóceń i ignorować je. Przykładem może być poruszający się wiatrak, podmuch powietrza z klimatyzatora czy wentylacji.
Okej, to może to pokażemy.
Jasne. Czujka Blue Line tritech w wersji WP wyposażona jest w funkcję automatycznej odporności na zwierzęta do 45 kg. Aktywacja takiej funkcji powoduje, że czujka ignoruje zwierzęta domowe poruszające się w pomieszczeniu.
Czujki Blue Line nazwałam na blogu wyborem instalatorów. Opowiedz nam może coś o tej unikatowej konstrukcji.
Czujki ruchu Bosch posiadają unikalną konstrukcję. Przykładowo szczelnie zamknięta komora optyczna uniemożliwia dostawanie się do środka pyłów czy owadów, które mogłyby być źródłem fałszywych alarmów.
No i przypadkiem instalator niczego nie uszkodzi przy montażu, prawda?
Dokładnie. Czujka posiada dwuczęściową obudowę z wbudowaną poziomicą i odseparowanym złączem pod okablowanie. Czujkę w prosty sposób można zainstalować, podłączyć okablowanie, a następnie zamontować pozostałą część czujki w szybki sposób dzięki automatycznej blokadzie.
Kliki już, faktycznie prosto. Alarm z czujki dualnej polega na równoczesnym naruszeniu toru mikrofali oraz toru podczerwieni. Czy zatem da się jakoś oszukać wasze czujki?
Inteligentna analiza sygnału nie powinna na to pozwolić. Możemy sprawdzić.
Sprawdźmy.
Cieszę się, że testy potwierdziły wszystkie cechy czujki. A co z gwarancją?
Jesteśmy pewni stabilności działania, jakości wykonania naszych czujek, dlatego dla wszystkich modeli tritech zwiększyliśmy standardową gwarancję z 5 lat aż do 8.
Wow, aż tyle? No nic, zostaje nam tylko polecać ten produkt i zapraszamy do firmy Janex na zakupy.